Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś drugie podejście do wina z rodzynek, ale zanim do tego przejdziemy, chciałem Wam o czymś powiedzieć. Warto obejrzeć ten film do samego końca, bo na końcu może być coś, co Was zainteresuje. Kilka dni temu informowaliśmy Was o nowym przedsięwzięciu, nad którym właśnie pracujemy. Huta Malinowy Nos. Niedługo podamy więcej szczegółów, ale dziś chciałem powiedzieć tylko, że możecie z nami współtworzyć ten projekt. Uczestniczyć razem z nami w tym przedsięwzięciu, także jeżeli ciekawi Was co i jak, to obserwujcie nasz kanał na YouTubie czy stronę na Facebooku Malinowy Nos, bo będziemy niebawem informować dalej. Także szczegóły już wkrótce. A teraz wróćmy do naszego przepisu. Jak widzicie, mam tutaj znowu rodzynki. Jak to rodzynki? Przecież niedawno było wino z rodzynek na kanale. Tak było, to jest to wino, które już się bardzo ładnie klaruje, bardzo ładnie wygląda, już zaczyna wyglądać. Ale to wino jest winem rodzynkowo-świątecznym. Te owoce suszone, wędzone zdominowały rodzynki i dlatego postanowiłem, że zrobię wino tylko i wyłącznie z rodzynek, bez dodatku żadnych innych składników właściwie. Także będzie to podejście drugie, ale to będzie wino stricte rodzynkowe, bo jestem ciekaw, jak smakuje. Dlatego mam tutaj przygotowane około 5 kg rodzynek, 6 dużych cytryn, z których wycisnę sok i na początek 2 kg cukru, no i oczywiście pożywkę i drożdże winiarskie. Przepis ten będzie na około 15 litrów, tak jak ten, który robiłem tutaj. I standardowo grzeję już wodę, rodzynki będę sparzał, wrzucam do wiadra fermentacyjnego, z cytryn wyciskam sok, dodaję cukier, pożywkę, drożdże, dodaję około 10 litrów wody i właściwie na początek to tyle. Na początek dam kilogram cukru, za około tydzień dorzucę kolejny kilogram, ewentualnie później jeszcze jakiś tam drobny cukier do dosłodzenia, ale to już za dłuższy czas. Idę zobaczyć, jak się woda ma i biorę się do pracy. I wszystkie składniki wylądowały już w pojemniku fermentacyjnym. 5 kg rodzynek, kilogram cukru, sok wyciśnięty z 6 cytryn, około 10 litrów wody, pożywka i drożdże winiarskie. Odstawiamy w ciepłe miejsce taki pojemnik za około tydzień. Dodam kolejny kilogram cukru rozpuszczony w niewielkiej ilości wody, a za około miesiąc będę myślał o odrzuceniu rodzynek, spróbowaniu i ocenieniu i przelaniu do balona takiego wina już. Także nastaw mamy gotowy, odstawiamy go i cierpliwie czekamy. Pamiętajcie, że w jakimkolwiek nastawie, jeżeli owoce będą Wam się unosić do góry nad płyn i będą ponad płyn, to warto raz dziennie wymieszać takim nastawem w początkowej fazie fermentacji, żeby te owoce były pływały, bo jak nie, to tam się nam może stworzyć pleśń, pojawić. Szybki nastaw, proste winko, zobaczymy, jak będzie smakować. Na początku filmu wspominałem, że warto zostać do końca i teraz właśnie ta ostatnia część. Zapraszam Was do wzięcia udziału w zabawie, w której do wygrania będą te rzeczy tutaj przede mną. Są to gotowe zestawy do zrobienia 25 litrów wina. Wino hibiskusowe z rodzynkami, wino z yerba mate z żurawiną i rodzynkami i wino z zielonej herbaty z żurawiną i rodzynkami. I maskotka malinowego nosa, tak samo. Czyli mamy tutaj 4 prezenty, czyli 4 osoby w drodze losowania zdobędą po jednej z tych nagród. I żeby wziąć udział w zabawie, trzeba zrobić 3 proste rzeczy. Pierwsza to subskrybować nasz kanał, więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, to tam na dole jest czerwony przycisk do subskrypcji. On powinien być szary. Druga to kliknąć zachęcającą łapkę pod filmem. To pozwoli nam lepiej promować film i kanał, i przepisy, i nie tylko. I ostatnia, trzecia rzecz to napisać dowolny komentarz pod tym filmem. Jeżeli spełnicie te 3 warunki, to weźmiecie udział w zabawie. Gdzieś za około tydzień wyłonię z osób, które spełniły te 3 warunki, 4 szczęśliwców, którzy wygrają po jednym z tych tutaj przedmiotów. Także zapraszam wszystkich gorąco do zabawy. A kto jeszcze nie widział wcześniej tych gotowych zestawów do zrobienia wina, to pokrótce o nich opowiem. To są wszystkie praktycznie składniki do zrobienia 25 litrów wina. Akurat to jest wino hibiskusowe z rodzynkami. Trzeba jedynie się zaopatrzyć dodatkowo w cukier, który kupicie bezproblemowo. A tu są drożdże, pożywka i hibiskus, rodzynki i drukowany przepis na wino. Także jeżeli nie robiliście jeszcze wina w ogóle albo takiego wina, to bez problemu sobie poradzicie z nastawieniem takiego wina. Jest instrukcja postępowania. Także bardzo prosty sposób można takie wino nastawić. A tym bardziej teraz, kiedy jest zima i nie ma owoców, to takie właśnie zimowe winka są jak najbardziej wskazane. I w tym materiale to tyle. Dziękuję za uwagę. Obserwujcie naszego Facebooka i inne kanały, bo niebawem dużo nowości. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!